Cześć moi drodzy, a to z tej strony witam was w pierwszym odcinku nowej serii na kanale. E, Halo sobie o, ogramy, zobaczymy jak długo. E, ogramy sobie Halo, ale tak wpadłem, że coś może jakąś taką coś innego niż, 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 em, niż R P G i niż y, jakby takie strategie czy symulacje, także poszczelamy sobie, powalczymy sobie czykiem w kosmosie, bo czemu by nie. E, e, nazywam sobie Halo amerykańskim Mass Effectem, bardziej na pewno popularna w Ameryce niż, niż w Europie. No ale ciekawe uniwersum, na pewno dość y, znacząca i znana postać Master Chiefa tutaj właśnie, e, super żołnierza. Hmm, także tu zobaczymy, jak się tutaj, jak, jak, jak historia się miała. E, mamy tutaj prequel, Halo Reach, potem Halo jeden, dwójka, trójka, trójka O D S T, czwórka. Reach jest gdzieś chyba po trójce, tak mi się wydaje, albo po, przed, albo po dwójce, jakoś tak. W każdym razie gram sobie jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę i gdzieś ciśniemy Reach, tak jak wyszło, e, tak jak wyszło e, oryginalnie e, w kolejności. Także myślę, że jedynkę możemy sobie zagrać. Ja sobie zagrałem początek sam, żeby tylko kiedy jakby wkręcić się, e, szybki start, normalny. Tak. Gra jest po angielsku niestety, pierwsze części są po angielsku. Hmm. Chociaż mamy tutaj polskie napisy, ale wszystkie napisy jakby dubbingowe są po angielsku. Mam nadzieję, że nie będzie to jakby problemem tutaj dla was. Pytanie tylko, czy nie będę moje, moja mordka zasłaniać napisów. Mam nadzieję, że nie. Play of Autumn. Statek y, ludzi, nazwijmy to dla uproszczenia. Ludzie, kosmici y, i Halo. Zobaczymy, dajcie znać, co będziecie sądzić o tej serii, jakieś komentarze. E, jakbym coś się pomylił w historii, to też dajcie znać.
Cortana, all I need to know is, did we
No i Cortana oczywiście jest.
I think we both know the answer to that.
Odświeżona grafika. E, nie znam kompletnie jakby grafiki z początku.
We made a blind jump. How did they...
Get here first? The Covenant ships have always been faster. As for tracking us all the way from Reach, at light speed my maneuvering options were limited.
Covenant, czyli, czyli jakby nazwijmy to obcy.
We were running yes?
Until we decelerated, no one could have missed the hole we tore in subspace. They were waiting for us on the far side of the planet.
So, where do we stand?
Our fighters are mopping up the last of their recon picket now, nothing serious. But I've isolated approach signatures for multiple C C S-class battle groups. Make it three capital ships per group. And in about ninety seconds, they'll be all over us.
Well, that's it then. Bring the ship back up to Combat Alert Alpha. I want everyone at their stations.
Everyone, sir?
Everyone.
And Cortana.
Hmm?
Let's give our old friends a warm welcome.
I've already begun.
Dobra, budzi Master Chiefa. No chyba że znacie y, spolszczenie na wersję Xboxa y, na Windows Store, to chętnie.
Attention all combat personnel. Please report to your action.
Jak chcecie jakby przybliżyć innym historię, to oczywiście w komentarzach zapraszam.
Fifth platoon, secure airlocks on deck eleven.
Zawsze możecie wytłumaczyć, czy, czy, czy poprawić to, co ja głupiego powiedziałem.
fourteenth platoon, rendezvous with twenty-second Tactical at Hatchhead Charlie fourteen.
You heard the lady. Move like you got a purpose.
This is not a drill. I repeat, this is not a drill.
Zawsze podobało mi się, że wszyscy kapitanowie czy, czy ci dowódcy plutonu chodzą sobie w czapkach, wszyscy są uwaleni, wszystkie płyty, hełmy, wiz-, wizjery i wszystko takie inne, a oni sobie chodzą w czapeczce, nie?
Once again, it is our job to finish what the Flyboys started. We are leaving this ship platoon and engaging the Covenant on solid ground. When we meet the enemy, we will rip their skulls from their spines and toss them away laughing.
To jest fantastyczne.
Am I right, Marines? Sir, yes, sir! Mm-hmm. Damn right I am. Now move it out. Double time.
Attention all personnel. We are re-engaging the enemy. External and internal contact imminent.
All you greenhorns who wanted to see Covenant up close, this is gonna be your lucky day.
Whoa. Sir?
Right. Let's thaw him out.
Okay. Bringing low-level systems online. Cracking the case in thirty seconds.
Jest i mistrz szef.
He's hot! Blowing the pins in five!
Mrożą go, wypluwają, kiedy jest potrzebny.
Just green. Cycle complete.
Sorry for the quick thaw, Master Chief. Things are a little hectic right now. The disorientation should pass quickly.
Welcome back, sir. We'll have you battle-ready stat.
Dobra.
Please look around the room. I need to get a calibration reading for your battlesuit's diagnostics. Good. Thank you, sir.
I'm bringing your health monitors online, sir.
Dobra, monitor życia po prawej.
Vital signs look normal. No freezer burn. Okay, sir. Go ahead and climb out of the cryotube. I gave you a double dose of the wake-up stim. Take a quick walk around the cryo bay and join me at the optical diagnostic station when you're ready.
Także U N S C, U N S, U N S C, jakoś tak to powinno, powinno się wymawiać, ale dobra, musimy się teraz kalibrować oczywiście.
Square, please. But we're short of time, Chief. Just look at each of the flashing panels to target them. When you lock on, it'll change color. Okay, that looks good.
Sir, I'm getting some calibration errors. I'm going to invert your looking pitch so you can see if you like it better that way. Try targeting the flashing lights again.
O nie, odwrócony ten.
Is that better or should I switch it back? Okay, try looking up and down again, please. Do you want me to leave it like that or switch it again? Okay, I'll leave the pitch normal.
Dobra.
If you want, you can change it yourself later.
No oczywiście, że mogę sobie zmienić tak.
I'm ready for the energy shield test now.
Please follow me to the energy shield test station.
Fire teams, report positions Alpha through Sierra.
Kapsuł jest więcej.
Sensors show inbound Covenant boarding craft.
A nikogo tutaj nie ma.
Repel boarders.
Unavailable.
Okay, sir, look at me so we can begin. Stand on the yellow square. This will just take a second. Okay, bring his energy shields online, please.
A mamy tarczę.
All right. Shields read as fully charged.
Okay, sir. Bring them down to test the automatic recharge.
Dobra.
Recharging normally. We're showing green across the board.
Bridge to Cryo two, this is Captain Keyes. Send the Master Chief to the bridge immediately.
Captain, we'll have to skip the weapons diagnostics and I...
On the double, crewman.
Aye, aye, sir. The skipper seems jumpy. We'd better get moving. We'll find you weapons later.
Okay, I'll leave the self-diagnostics running.
No, znajdziemy ci broń później, nie ma problemu, nie?
They're trying to get through the door! Security! Intruders in Cryo two! Please don't!
Jest Covenant.
Hell! Come on, we've got to get the hell out of here. This way!
Dobra, zaatakowali statek. Boom. Jesteśmy zdani sami na siebie, słuchajcie.
Alert, all hands. Boarding parties on port decks four, seven, and twelve. Baker team, move to engage.
Dobra, bez broni. Covenant. Jeszcze Covenant tutaj. Padamy tu.
Keep it up. Fall back! Fall back! Where's my team? Chief, Says to get to the bridge, double quick.
No dobra, chyba tu.
Then go.
O, są te małe, ma, małe <laughs> komendant, to jest fenomenalne. Fenomenalne, słuchajcie, potworki to są.
Sir, the captain needs you on the bridge A S A P. Better follow me.
Bridge, okej, na mostek.
Captain Keyes.
Good to see you, Master Chief. Things aren't going well. Cortana did her best, but we never really had a chance.
A dozen Covenant superior battleships against a single Halcyon-class cruiser. With those odds, I'm content with three, make that four kills. Sleep well?
No thanks to your driving, yes.
So you did miss me.
Report!
It must have been one of their boarding parties. I'd guess an antimatter charge.
Ma'am, fire control for the main cannon is offline!
Captain, the cannon was my last offensive option.
All right, then. I'm initiating Cold Protocol Article two. We're abandoning the Autumn. That means you too, Cortana.
While you do what? Go down with the ship?
In a manner of speaking. The object we found, I'm going to try and land the Autumn on it.
With all due respect, sir, this war has enough dead heroes.
I appreciate your concern, Cortana, but it's not up to me. The protocol is clear. Destruction or capture of a shipboard A I is absolutely unacceptable, and that means you're leaving ship. Lock in a selection of emergency landing zones, upload them to my neural lace, and then sort yourself for a heart transfer.
Aye, aye, sir.
Which is where you come in, Chief. Get Cortana off this ship. Keep her safe from the enemy. If they capture her, they'll learn everything. Force deployment, weapons research, Earth.
I understand.
The Autumn will continue evasive maneuvers until you initiate a landing sequence. Not that you'll listen, but I'd suggest letting my subroutines handle the final approach.
Excellent work, Cortana. Thank you. Are you ready?
Yank me.
Good luck, Master Chief.
Hmm. Your architecture isn't much different from the Autumn's.
Don't get any funny ideas.
I don't keep it low.
Co to było tam za nim?
Find ammo as you go.
No dobra, mamy Cortanę w głowie. Lądujemy na tym dziwnym obiekcie, który znaleźliśmy. No i dobra, musimy sobie iść już chyba.
Get moving, Master Chief. There's nothing you can do here.
No dobra, to idźmy sobie. Trzeba broń, musimy się wydostać, żeby tutaj... O, mam pistolet. Musimy się wydostać, żeby uratować właśnie Cortanę, czyli sztuczną inteligencję. Karabin, żeby nie, do, nie, nie, nie dowiedzieli się, gdzie jest Ziemia. To nie mamy zoomu.
Those Marines could use some help, Chief. Do what you do best.
Mamy różne rodzaje broni. Kinetyczną, yy, energetyczną. Niebiescy są ciężcy. Te małe pyrtki są śmieszne. Dobra. Dobra, tym się bije ręką. Git. I oni nie są tacy głupi, także trzeba uważać. Chyba idę dobrze, nie wiem. Mogę sobie zmieniać też bronię, podnosić po przeciwnikach. Oni ma na przykład inną broń. Mogę ją podnieść. Już nie żyje. Nie, gdzieś wpadła za tekstury, no dobra.
What the hell? Did something just hit us? Move it! Back to the airlock! We could use your help.
Dobra, sami musimy wywalić yy, yy, tarczę energetyczną. Ten niebieski rozbłysk. Dobra. Yy, nie ma problemu, myśmy sobie nosili dwa karabiny, także. Także mamy tutaj energetyczną broń.
Using our lifeboat airlocks to attach their boarding craft. We go out and they come in.
Mamy tutaj tarczę.
Clever bastards.
Ta nie ma amunicji, ale ma baterię. I się przegrzewa, także też trzeba uważać. Czy możemy zamienić na, na pełniejszą.
Chyba szybciej, chyba szybciej rozwala tarczę, tak mi się wydaje. Dobra. Cały czas próbuję przeładowywać, a to się nie da. Nie, to nie wybucha. Żyćko. A jeszcze pistolet inny. Tych małych y, ludzików. Nie, nie wiem, jak oni się nazywają w sumie. <laughs> Żebyście napisali, jak się nazywają y, przeciwnicy poszczególni. Muszą mieć nazwę. A spróbujmy się wydostać tutaj ze statku. Tak, o wiele lepiej rozwalają tarcze. Te energetyczne pistolety i bronie. To mamy w ogóle tarczę stacjonarną. Sorry, friendly fire. Zwykły pistolet. Nie uciekaj. Dobra. Więcej chyba nikogo nie ma. Nikt nie poszedł za mną? Nie.
Crew and ops personnel on decks nine through twelve. Report to evac stations now.
Żyćko, ale pełne.
Covenant, on the landing above us.
A tutaj będzie dużo. Czy będziemy mieli granaty? Dwie bronie, mieczyk. Dobra. Fabuły nie znam specjalnie, powiem wam.
Także chętnie jakiś briefing od was, chętnie się dowiem dokładnie, o co tutaj chodzi. Albo może mi coś wyjaśnicie w komentarzach, bardzo chętnie.
Cover fire!
Patrzcie, no jak chowają się tutaj za, za osłonami, nie ma problemu.
Take that!
Nie ma problemu, żeby się schować za osłoną, nie? Poczekajcie, się zregeneruje tarcza. Dobra.
They won't mess with us again.
Nie mogę podbiec niestety. A, pełną amunicję, bo zaraz sobie podniosę więcej. Tak, definitywnie chyba y, te lepiej zbijają tarczę. siedemdziesiąt osiem. Dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że to się dobrze będzie nagrywać. W sumie nie testowałem. Dobra, nie wiem, co to jest. To jakieś muszą być kity.
The life pods are launching.
Bezpośrednio, okej.
We should hurry. Warning, blast doors closing. The Covenant are destroying the life pods. They really don't want us inside. We found the ship's maintenance access ways.
Dobra, niszczą kapsuły.
Follow the nav point. It will lead you to an opening.
Okej. Którymś się tutaj włączało latarkę. Teraz pewnie powiedzą. Na razie. Chyba nawet dobrze poszedłem.
Detecting Covenant movement outside the access ways. Activating motion tracker. Let's find a safe exit.
A, mam mapę w końcu. Czy mapę, radar. No mógł tam wyjść i wystrzelać, ale no dobra. Ten. Kurde, też nie mogę. Wypuść mnie, albo daj mi latarkę. No nie mówcie, że się zgubię, no. Kurde, no, bez, bez przesady.
A, tu.
We're too close. We need to find another route. Motion tracker shows all clear. Wait. We need to get through that door, but it's been damaged by an explosion.
Combat teams, Sierra through Victor, prepare for evac.
Analyzing. The door's control mechanism is offline, but it's taken a lot of damage. You should be able to bash it open with the butt of your weapon.
<laughs> Tworzę S M G pistolet. No świetnie. Fenomenalna gra. Czerwony jest mocniejszy, jak widzicie. A oni w panice uciekają. Fenomenalne są te małe stworki, naprawdę. Pocieszne. Potem oczywiście będą plot twisty różne takie, wiecie. No tutaj czerwonych y, potężniejszych niż niebiescy.
It looks like the Covenant wanted to catch you napping.
Dobra, nie wiem, czy tutaj w tej grze jest takie jak jakieś znajdźki. Yy, na pewno są te tarcze, także też można chyba się za tym rozglądać. A, yy, niebiescy są jakby tutaj yy, wyżej stopniem. Więc w przypadku, kiedy umierają, to te małe pierdki wpadają w lekką panikę. Tędy? Nie tędy. Mogę biegać. Tu mi ktoś chyba zaraz, no właśnie. Chowają się, kurde. Już powinna być latarka. No i ucieka, jak się, jak się rozładuje, widzicie? Fajne to jest.
The damage to the superstructure is extensive. I don't know how much more of you The Autumn can take.
No nie wiem, w którą stronę? Może w tą? Może nie w tą? Może w tą. No za wrogami zawsze. Już wpadli w panikę. Fenomenalne. Tędy też nie. Niespodzianka. Dobra, to się teraz rozładuje tarcza. Żółte kropki to nasi, dobra. Okej. Dużo miejsc. Tu nie przejdę. Oje, duży, czerwony. Czyli granatu się będzie przylepiać. O, umarł. Dobra. Umarły. Co strzelasz? To nasz, sorry. Okej.
Oh no. Oh no.
Now would be a very good time to leave.
Punch it.
Aye, sir.
Master Chief nie musi siadać, słuchajcie.
We're disengaged, going for minimum safe distance.
We're gonna make it, aren't we, sir? I don't want to die out here.
Look!
What is that thing, Lieutenant?
Hell if I know, but we're landing on it.
The Autumn! She's been hit!
I knew it! The Autumn's accelerating. Keyes is going in manual.
Heads up, everyone. This is it. We're entering the ring's atmosphere in five.
You sure you wouldn't rather take a seat?
We'll be fine.
If I still had fingers, they'd be crossed.
Master Chief się nie pierdzieli, słuchajcie. Dobra, taktyczny wypad kampanijny. Lądujemy na tym ringu.
We're coming in too fast! Damn! Air brake failure! They blew too early. I'm losing her. Brace for impact! Chief? Chief, can you hear me? A blast!
Oczywiście, że tak.
Are you all right? Can you move?
Dobra, moi drodzy. Yy, wylądowaliśmy, wszyscy inni umarli.
The others... The impact. There's nothing we can do.
Trzeba amunicja do karabinu, granaty. Tak, do amunicji, do pistoletu, do karabinu, granatki. Dobra. No jesteśmy na ringu, jak widzicie.
Warning. I've detected multiple Covenant dropships on approach.
Pięknie.
I recommend moving into those hills. If we're lucky, the Covenant will believe that everyone aboard this lifeboat died in the crash.
Dobra. Y musimy unikać patroli Covenantu. Ale w tym odcinku to było tyle. Dzięki, widzimy się w kolejnych materiałach. Pa, pa.